Witam serdecznie, to jest drugi odcineczek z Cywilizacji sześć, gram Rzymem e, na poziomie trudności Król. No nie szaleję z tym poziomem trudności, ale nie chcę jakoś przesadzać, bo dawno nie grałem w Civkę i ostatnia gierka Rzymem nie poszła mi najlepiej. Dobra, lecimy z tym koksem dalej, jak tylko rzucę na stolicę, co tutaj się dzieje. Dobra, takie buty. To można by wybudować dzielnicę. E, dzielnicę, kurczę, Bladen, e, kampus można by wybudować. Co tam się porobiło? A jest, kurczę, blade. Gościu pod tytułem robotnik. Puścimy tutaj. Tymi pójdziemy do wiochy. Mam nadzieję, że się uda ją zająć. Buda. Niezłe. Pięć tur do nowego obywatela. Co ja chcę tu robić? Szlak handlowy. Kupca sobie wypuścimy.
Nie próbuj wymyślić.
Koło. Tutaj jest niezły teren, Chryste, tyle pszenicy. A, dobra, co ja chcę zbudować? Szlak handlowy, pięć tur do waluty. Murarstwo? Dobra, zrobimy murarstwo, trzy tury. Dobra, jest nasz dzielny, kurczę. Um, kupiec. Wyślemy go do gdzie? Do Ottawy.
Ten szlak handlowy nie tylko.
Dobra, przyspieszyło mi to. Przyspieszyło mi to walutę, nice. Gdzie ja chcę wybudować to miasto? Tutaj? Chyba tutaj. Minus dwadzieścia, Jezus Maria, co tam się dzieje? Niski nacisk publiczny na nowo założone miasto wynosi szesnaście lojalności naturę. Założenie miasta w innym miejscu prze, przydziel nowo gubernatora. Dobra. Memphis, okej, mamy drogę, połączenie. Nice. Ile mam hajsu? dwieście dziewięćdziesiąt trzy golda.
No ci tu z barbami się tłuką, to miło. Można im pomóc. Teraz tak, produkcja, kampus. Czy ja chcę kampus budować? Czy budowniczych jeszcze? Zrobimy jeszcze jedną budowniczych. E, tu zrobimy co? Spichlerz? Spichlerz. Teksturka.
Jesteśmy gotowi do wyboru miejsca, w którym wzniesione zostaną nasze rządowe budowle. W całym imperium może istnieć tylko jedno tego typu miejsce, więc dobrze przemyśl.
Dobra, plac rządowy.
Silna gospodarka zaczyna się od mocnej, dobrze wyedukowanej siły roboczej.
Dobra, co ja chcę zrobić tutaj? Sfinksy nie chcę budować, ja jakoś nie przepadam za tymi sfinksami, tak jak patrzałem. Tu jest robotnik, będzie jeden, to grubo. Puścimy go tu. Jest metal, ale trochę daleko. Dobra, co ja chcę zrobić z gubernatorem? Awansować go? sto procent wielkich ludzi generowanych w tym mieście. To mi się poda. W każdej turze. Podoba. Dobra, let's go. Mamy gubernatora zatrudnionego. Wulkan sobie wybucha.
Wasza Wysokość, zdobyliśmy większą wiedzę z zakresu budowania fortyfikacji stałych. Budowa murów wokół miast nie tylko uczyni je silniejszymi w walce przeciw najeźdźcom, lecz także pozwoli im ostrzeliwać pobliskich wrogów.
Niech wojenne z...
Dobra. Lecimy tutaj na prawo. A, dobra, tak, tak. Co ja tam przyspieszyłem? Coś przyspieszyłem. Ulepsz dwa zasoby morskie. Astronawigacja. Walutę? Zbuduj trzy kopalnie, żeby przyspieszyć to. Zrobiłem sobie walutę. Production. Plac rządowy. Czy ja chcę plac rządowy budować? Na razie nie chcę budować placu rządowego. Mogę zrobić spichlerz albo kampus. Co tu się stało? Wcięło jedną... Może zniszczyło pszenicę? No bez jaj. Ale lipa. Pszenica została zniszczona. No co za lipa. Tu były dwie pszenice, to było tak zarąbiaszczo. Dobra, zróbmy ten spichlerz.
No, tego typka puścimy tam. Damy tutaj. Damy tutaj. Kolejny metal. Fajosko. Hatussa. Produkcja. Młyn wodny. Kampus sześć tur. Czy osadnik? Jak to wygląda produkcja? Dobra, można by zrobić osadnika. Albo kampus. Tym bingo. Wielcy ludzie jak tam? Prorok Egipt. Czy ja już proroka kolejnego nie dostanę? Tak się zastanawiam. Nie można zatrudnić. Dobra, ale jak poszerzyć tą religię? Boże, nie wiem, nie pamiętam. Egipt, naukowiec. Zero. Trzeba naukowca robić, kurczę, blade. Waluty przez Egipt. No i super, mamy walutę.
Bogactwo nie polega na tym, by posiadać wiele.
Dobra. Idźmy na barany. Technologia. Co ja chcę tu zrobić? Buduj trzy kopalnie, żeby to przyspieszyć. Możliwość okrętowania kupców i po, pożytkowania ryb oraz krabów. No dobra, zróbmy sobie astronawigację. Czemu nie? Let's go. Ten już coś tam mi marudzi. Dawaj gościu tutaj. Bruksela, okej. Produkcja. Dzielnicę świątynną, kampus, co tu robić? Wszędzie jakieś wulkany w mordę jeża. Tutaj. I podwójny lecimy z tym koksem. Osiem turek. No to szkoda, że ta pszenica została zniszczona, bo to lipa.
Ustalaj kurs według gwiazd, nie świateł mijających.
Straszna. Dobra, dzielnicę portową mogę wybudować. Tu sobie zrobimy zagrodę. Też zagrodę poproszę.
Naukę, co ja chcę opracować. Matematykę. Yy, jazdę konną. A z tym metalem jest lipa, kurczę, nie mam nigdzie metalu.
Pojawiła się okazja wprowadzenia nowszego, skuteczniejszego systemu rządów.
Dobra, filozofia polityczna, nice.
Nasi ludzie wiedzą, że ten nowy zasób może być ważny ze względu na jego zastosowanie w tworzeniu pewnych jednostek wojskowych.
Poli- Polityka to sztuka możliwości tak.
Dobra, i co ja chcę wybrać? Chyba oligarchię. piętnaście punktów do wielkiego człowieka. Może Republikę Klasyczną? Dobra, pójdźmy do Wielki król będzie generał mistrz. pięćdziesiąt do produkcji osadników. Utrzymanie jednostek jest tańsze. Dwa złota dzięki wszystkim szlakom handlowym. To na pewno sobie damy. Zmniejszenie kosztów zakupów o dwadzieścia. Cudów z epoki klasycznej. jeden do wiary, trzydzieści budowniczych. Dwa punkty wie naturę, by uzyskać emisariusza miasta państw. Dobra. Okej. Mamy to. Teraz tak. Szybki feudalizm trzeba by zrobić. Chociaż nie, mistycyzm może. Zróbmy mistycyzm. Będą punkty wielkiego naukowca. Chcę zrobić coś takiego. Dobra, troszkę mnie to kosztowało, ale się opłacało. Tak. Tak. Dobra, idź gościu tam. Zapraszam tutaj. Tutaj. A was tutaj. Let's go.
Wasza wysokość, mamy do dyspozycji emisariusza. Możemy...
Okej, emisariusz.
Żadna godzina życia.
To mi się podoba. Ile mam wiary? sto trzydzieści cztery. Czy ja mogę coś za wiarę tu kupić? Misjonarza. Kupimy sobie misjonarza i wyślemy go. Tylko gdzie? Do Memphis. Proszę bardzo. Nauka.
Mm. Termin. Trzy kopalnie. No z tymi kopalniami będzie problem. Misjonarze, Boże tego, emisariusza. Dokąd go wysłać? Genewa, Hatusa, Wilno, kultura. Co to jest pobliskiego? Najbliżej jest Wilno. Akad to jest wojskowe miasto. Dla produkcji jednostek. Hongkong. Dobra, do Hongkongu go wyślemy. Okej, w miarę blisko.
Mistycyzm to błąd uzna...
Mistycyzm, okej.
Niech wolno mi będzie złożyć hołd pełen szacunku i podziwu.
Matterhorn. Eee, co ja chcę zrobić teraz? Feudalizm szybki, żeby zrobić, kurczę, buffa do farmy mieć. Szybki feudalizm może być, dużo farm. Eee, co tutaj? Tutaj można by osadnika zrobić. Cztery turki, kolejny emisariusz. Hatusy. I twojej stolicy. Dobra, myślałem go do Hatusy. Let's go. Dobra, jest islam. Na bogato. E, tutaj, co ja bym chciał zrobić w Memphis? Budowniczych. Czy poczekamy na osadnika? Poczekamy na osadnika chyba, tylko gdzie ja chcę sobie się osadzać? Tak naprawdę. Gdzieś tutaj.
O, rzeka wylała. Dobra, przyspieszono z inspiracji, jest osadnik. Gdzie tu się budować? Chyba tutaj. Produkcja galera. Biblioteka. Cztery tury. Dobra, bibliotekę. Tu produkcja, też biblioteka, cztery tury. Let's go. Ten niech sobie tu kampi. Epoka klasyczna za dziewięć tur się kończy. Co on chce ode mnie? Otwarte granice. Moja propozycja. Dyplomatycznych względów sześć chce. Nie chcę. Wielki. Wielu się spiera o to, co zapoczątkowało średniowiecze, ale my wiemy, że przełomem było odkrycie terminu przez Egipt. To tyle.
Wszyscy uczymy się rzemiosła.
Termin. Dobra, to sobie zbudujemy farmę nad rzeczką. I w co tu iść? W edukację? Wielki naukowiec, matematyka, zbuduj trzy wyspecjalizowane dzielnice. Zróbmy na matematykę. Kampus dziewięć tur. Albo pomnik.
Nasz lud postanowił wybudować miasto na niskim brzegu morza w zasięgu szumu fal. Niestety, jeśli poziom morza się podniesie, obszar ten zostanie zalany.
To lipa.
Ciekawe, czy mi zaleje to miasto w przyszłości. Dzielnica portowa. Pomnik, spichlerz, spichlerz. Dobra, czy ja za wiarę mogę coś kupić? V A T sto dziewięćdziesiąt. Okej.
Jeśli chleb jest podstawą.
Produkcja. Hmm, co ja chcę tu zrobić? Wyrocznia, piramidy, siedem tur. Wiszące ogrody. siedem tur, tylko piramidy to nieźle. Młyn wodny. Dobra, zróbmy sobie młyn wodny chyba. Ryż i pszenica. Ani ryżu, ani pszenicy tu nie mam. Jeden do żywności, jeden do produkcji. Kampus. Dzielnicę świątynną? Dobra, niech będzie dzielnica świątynna.
Bez matematyki nie.
Matematykę, okej. No to lecimy. Zdobądź wielkiego naukowca. Sześć tur do edukacji. Trzymanie jednostek. Czy ja to mogę zmienić? dwadzieścia pięć sztuk złota to kosztowało. Wielkiego naukowca naturę. Dobra, let's go. Heureka. Dobra, to wbijaj tu i obuduj mi kopalnię. Eee, Spichlerz dwie tury, pomnik. Przecież pomniku. Pomnika, niech zrobię, zrobią, zrobią pomnik. Dzielnica świątynna, kampus. Nice. Gdzie tu kampus strzelić? W tym. Okej. Jeden emisariusz. Gdzie jest ta Hatusa?
Dobra, Wilno i takie tam. Proszę kopalnię. Dobra, jest kopalnia, jest grubo. Tutaj można by osadnika wybudować, kurczę blade. Next turka. Która to godzina? Powoli chyba.
Imagine todas as conquistas surpreendentes que as mentes brilhantes da minha nação realizarão.
Dobra. To jest koniec mapki. A tu jest jakiś teren, można by tam popłynąć i zobaczyć, co tam się mieści. Pięć tur i będzie to produkcja. Spichlerz. Dzielnica portowa, dzielnica przemysłowa, Petra. Dwa do żywności, dwa do złota, jeden do produkcji na wszystkich polach pustynnych. Tych pól pustynnych to dużo nie ma, są tylko dwa. Piramidy, wyrocznie. Tam osadnika. Jest, wielki naukowiec, tak jest. Kurczę blade. A, i co on mi da? dwadzieścia do leczenia jednostek gracza znajdujących się w promieniu jednego pola. Wywołaj chwilę eureki dla jednego losowej technologii ze średniowiecza albo renesansu. Jednostki lądowe mogą leczyć się pięć punktów w każdej turze.
Nasze oddanie sprawom
Celem edukacji.
Dobra. Cztery tury na osadnika. Jeden budowniczych sobie zrobimy. Chwilę eureki. Bankowość, nice. Dobra, co ja chcę zrobić? Dwie tury dla budownictwa może być.
Harald Sigurðarson stendur fyrir þér.
O!
Aldrei var víkingur slík lands né lagar. Ha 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 ha. Ertu hræddur?
Na świecie rozpoczyna się średniowiecze. Dobra, dokąd ja chcę wysłać? Do Ottawy tego gościa.
Jakieś barby. Co tu się dzieje? Już prawie wszystkie cywki odkryłem. Kontynuuj. E, monumentalność. Pozwala za prawie plus jeden epoki za każdą nową wysłowioną dzielnicę. To tego chyba nie będę brał, bo tych dzielnic już dużo nie pobuduję. Chociaż może. Exodus. Ewangelistów. Dwa punkty za każde miasto po raz pierwszy nawrócone na założoną przez ciebie religię. Premia za upamiętnienie. Jeden do epoki za każdą wykorzystaną eurekę. Jeden punkt do za wzniesienie budowli zapewniającej naukowe naukę jako główny dochód. Dobra, wolna dyskusja niech będzie. Tym razem. Dobra, ja będę kończył ten odcineczek. Dzięki wielkie. Jeszcze można by rzucić okiem na punktację. Mam trzydzieści cztery punkty nauki. To nie jest najgorzej. No, nie jest najgorzej w końcu z nauką. Jestem w czołówce prawie. Dyplomatyczna dominacja na siłę mam ile? sto. Oni też nie są jacyś mega silni. Kanadyjczyk ma dwieście siedemnaście. Chińczyk dwieście osiemdziesiąt pięć. Dobra, to tyle w tym odcineczku. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnym. Nara, czołem.